Cześć kochani!
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj jesteśmy na zawodach driftingowych, ale takich trochę innych, coś nowego.
Taki bardziej, one będą trochę mniejsze, a
Mniejsze w skali, ale tak samo emocjonujące.
organizatorzy powiedzieli, że będzie adrenalina taka sama jak w prawdziwych wozach, także ja już się nie mogę doczekać, bo na razie mamy plac za sobą, a plac należy do kogo?
Do A M Z Kutno.
Do Darka Fabisiaka, tak, do Darka tego driftera i on u siebie na tym placu zaprosił organizatorów i będziemy robić coś.
Tak, i zaraz wam pokażemy, co to będzie.
Generalnie bokiem.
Słuchajcie, niezwykła osoba. Maciej Kos, pierwsza osoba, która zbudowała gokarta do driftu, z tego co, co się dowiedziałam. E, I Maciej Kos jest też inicjatorem fantastycznych nowych zawodów P V C Drift, które są zawodami driftingowymi, ale gokartami, e, przy pomocy gokartów do driftu. Maciej, w ogóle skąd ten pomysł?
Pomysł się wziął z, jakby z tego powodu, że odwrócił się ode mnie sponsor w pewnym projekcie, gdzie miałem zrobić tę trójkę do driftu. No i niestety, ponieważ poopowiadałem trochę znajomym, że fajnie by było, jakby ta trójka, ta trójka powstała, postanowiłem zrobić mniejszą wersję, na którą najnormalniej w świecie mnie stać. I to tyle. Zobaczyłem, że drift trajki dają sobie radę driftować na, na plastiku z małym silnikiem, z mniejszą mocą. Spróbowałem założyć na go-karta. Nie ukrywam, że pierwsze dwa lata było ciężko, bo nie zrobiłem skrętu, więc sama wiesz, jak się jeździ bez skrętu. W tym momencie troszeczkę się to bardziej rozwinęło i tak jak widać, mamy już ósmą rundę zawodów.
Ósma runda zawodów.
Ósma runda zawodów, tak jest.
Cudownie. A powiedz, kto może przyjechać, kto może brać udział w takich zawodach?
No właśnie, to jest, to jest ciekawostka.
Jak zacząć?
Zacząć można od tego, że przyjeżdżasz i zakupujesz drift karta za całe cztery tysiące, Stage one.
Drift Kart cztery tysiące.
Tak jest. sto złotych kosztuje komplet plastików, który wystarcza na pięć dni takiego latania. I każdy dzień latania to jest maksymalnie pięć, może sześć litrów paliwa, jak już naprawdę ktoś się rozwścieczy.
To się nazywa tanie driftowanie i można naprawdę bardzo fajnie pojeździć i wystartować w zawodach, bo dzisiaj są zawody.
Tak, dokładnie. I najważniejsze, nasze główne hasło to jest jedyna liga w Polsce, w której zwykły random z ulicy może kleić pary z prawdziwym mistrzem w pro driftingu, tak?
<laughs> Piękna inicjatywa, rewelacyjna inicjatywa.
Proste.
Czy to jest seria drift, y, zawodów, czy to jest jedna runda w przeciągu roku?
Staram się, żeby były trzy do czterech rund w roku.
Słuchajcie, śledźcie E trzydzieści Maniak na Instagramie i tam będą informacje na temat zawodów, w których możecie wziąć udział.
Tak jest.
Tanie driftowanie. To jest właśnie tak.
A teraz ja biorę ciebie w obroty. Eee, ja jestem techniczny. Powiedz mi, co, co w takim karcie czy go-karcie jest zrobione, żeby to jeździło?
No to już mówię. Przede wszystkim musi być sprawny. Przede wszystkim musi być obudowany, żeby można było się, że tak powiem, obijać. Ale to są oczywiście sprawy y, czysto wyglądowe i tylko y, nie aż tak ważne jak to, co jest nam potrzebne do jeżdżenia. Czyli na, na pewno nakładki na tylnych kołach z rury niekanalizacyjnej. Nazwa P V C jest tylko i wyłącznie, żeby był prosty odnośnik. Jest to rura P E H D, która y, występuje jako rura do gazu lub rura do wody, tak.
Trudne rzeczy, trudne rzeczy. Mówi rura do gazu, tak, do wody albo do gazu.
Więc muszą być plastiki na tyle, musi być y, zwiększony skręt, zdecydowanie minimum dwa lub nawet trzykrotnie, a da się dojść nawet do osiemdziesięciu pięciu stopni, więc można powalczyć. Y, I trzecia sprawa, najlepiej jest o, y, sprzęgło odśrodkowe, bo ono bardzo szybko po odpuszczeniu gazu reaguje na to, że jakbyś wrzucił na luz i możesz sobie wtedy spokojnie dohamować, bo nie mamy jakby sprzęgła, żeby wysprzęglić przy zaciąganiu ręcznego.
Okej. Czyli e, kart nie ma ręcznego hamulca?
Ma ręczny hamulec, ale pod nogą.
Pod nogą, ręczny pod nogą.
Czyli tak jak w normalnym gokarcie. Każdy gokart standardowy, który nie jest przystosowany do racingu, ma hamulec tylko na tylnej osi. Tu niestety jest ten plastik, więc wiadomo, że natychmiastowego stopu nie ma, ale ma to też uczyć pokory, wyrabiać wszelkie odruchy typu na przykład podkopnąć troszeczkę, przemyśleć sprawę, że gdzieś trzeba wcześniej już myśleć o tym, żeby się zatrzymać. No i oczywiście jak lecimy w pięciu i pierwszy się pomyli, to jest najlepsza zabawa.
Pięciu najlepsza zabawa, ostatni ma najciekawiej, a pierwszy ma duży remont. A powiedz mi teraz, czy takiego karta mogę u ciebie zamówić i zbudować i kupić, tak?
Tak jest. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Czyli od razu mamy gościa, który się tym zna, można u niego zamówić, kupić, jeździć.
My chcemy kierowców, my chcemy mieć tutaj jak najwięcej ludzi, którzy przyjadą na zawody.
O!
To jak już się spotkamy, to jest tak jak teraz. No zobaczcie, za chwilę muzyczka będzie leciała, będzie D J, yy, mamy już zony, klipy, mamy Kiss the Bus, więc można naprawdę, można naprawdę wyładować dosyć porządnie.
Kiss the bus.
Mamy dzisiaj jedną trajeczkę, która jest przerobiona na Datsuna, mamy Nissana Silvę, mamy d-, słynnego Dariusza z kanału E trzydzieści Mania, którym będzie jeździł Adaś Grudniewicz, nasz komentator z driftingowych Mistrzostw Polski, więc tutaj po prostu jest miód na moje serce, fantastyczna impreza, zapraszamy do udziału.
No to co, idziemy się dobrze bawić i zarażać pozytywną energią i zarażać gokartę, może kupimy, a co?
Tak jest.
Ja na, bynajmniej będę namawiał wszystkich. Dziękuję ci za rozmowę i do zabawy, do zabawy idziemy tam.
Lecimy jeździć.
Słuchajcie, jak to na profesjonalnych zawodach.
Idziemy właśnie na briefing. Więc Mario jako mój spotter idzie teraz posłuchać.
Tak, tak. Tak. Gu, głupoter chyba.
<laughs>
Na trytytki idę załatwić jakieś.
Idziemy posłuchać, idziemy na y, zebranie zawodników. Słuchajcie, no to jesteśmy po sesji treningowej, było zajebiście. No ale teraz będą zawody, więc <laughs> adrenalinka, emocje. <laughs> Zobaczymy. Grunt to dobra zabawa. Słuchajcie, mam ludzi do wygrywania. Mariusz, przywieziony. Mariusz właśnie wygrał w swoim życiu pierwszą walkę driftingową. Woohoo!
Niestety piękna para była Maria z Adamem Grudniewiczem. Natomiast jakby Adam Grudniewicz wymusił hamowanie na, na Mario i w ogóle nie trzymał się linii. I już było dwa zero do połowy trasy dla Mariuszka. Natomiast już Mariuszek niestety na ostatniej zonie rozjechał dwa pachołki, więc w tym momencie dla obydwu chłopaków po zero.
Mariusz, jak twoje pierwsze zawody driftingowe, e, wygrane walki, wow, gratuluję, jak było?
E, super, bawiłem się świetnie.
Bawiłeś się, widać było, że się
Super, super. Fajna zabawa. Przed, przede wszystkim e, fizyczna praca rąk, e, kręgosłupa. No i trzeba myśleć, a nie tylko pedał w podłogę. Dobrze się bawiłem i myślę, że, że, że każdy powinien spróbować, bo zajebisty, robisz coś, czego nie wolno na drodze robić, także.
polecasz. Tani drifting polecamy.
I można się pukać, można się pukać i w niego i nie ma policji, fajnie.
Tak, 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 tani drifting polecamy.
Super, <laughs> polecam, super, naprawdę fajna zabawa.
Wiecie, co jest mega fajne na tych zawodach i w ogóle tutaj? Że zawodnicy sobie świetnie pomagają, wspierają się, dzielą się radami. E, to jest mój pierwszy raz i panowie od razu powiedzieli, żebym sobie wyczyściła opony, e, te plastiki, dzięki którym się driftuje. E, powiedzieli mi, jak jeździć, żebym nie wyspinowała, jak jeździć w parach. Naprawdę są bardzo, bardzo pomocni i to jest mega fajne. Maciek zadowolony?
Oczywiście, że tak.
Świetna impreza, naprawdę bardzo fajna. Ja myślę, że taki drifting też ma przyszłość. Jest to tani drift. Możecie się zgłosić do Maćka, dowiedzieć się więcej szczegółów. Mario, zadowolony? Twoje pierwsze zawody.
Ja jestem pierwszy raz w życiu tym jeździłem i wygrałem pary, także jest zajebiście, polecam.
Zdecydowanie polecamy. Świetna zabawa. Trzeba to rozwijać. Tak.
Zdecydowanie.
To znaczy, że kaz- kazała mi kupić yy, gokarta.
Zapraszam was wszystkich.
O, dobry plan. <laughs>
Także biorę się do roboty.
O tak.